Dzisiaj bardzo modne są tak zwane msze święte o uzdrowienia i w ogóle modlitwa uzdrowienia. Mamy wielu kapłanów, którzy odprawiają te msze święte łącząc, no nie powiem msze święte uzdrowienia, bo, bo to takiej mszy świętej nie ma, ale msze święte połączone z modlitwą o uzdrowienie. No, przyjeżdżają tłumy osób na te msze święte. Te, te msze święte cieszą się wielkim powodzeniem. Nieraz ludzie, którzy przez cały rok do kościoła nie chodzą, jak ich coś zaboli, do, dowiedzą się, gdzieś tam jakaś msza jest odprawiana, yy, błędnie nazwana mszą uzdrowienie, bo tak to ludzie potocznie nazywają, no to ludzie jadą z, z drugiego końca Polski. Znam takich, co to po całej Polsce jeżdżą za wybranymi kapłanami, yy, takimi no, charyzmatykami słynnymi nieraz właśnie z odprawiania takich mszy. Jeżdżą po całej Polsce, no i szukają zdrowia. Ja mówię, człowieku, idź do lekarza. No ale yy, czy to ma sens, kochani? Czy to ma sens? Yy, yy, czy ja w to wierzę? Czy ja w to wierzę? Ja wierzę w to, że Pan Jezus działa, że Pan Jezus uzdrawia, ale bardziej wierzę w to, że miłe sercu Pana Jezusa jest dźwiganie krzyża, choroby, cierpienia i że dla naszego zbawienia wiecznego większe znaczenie ma dźwiganie w pokorze krzyża, cierpienia, choroby, takiego czy innego doświadczenia, niż to, żebyśmy byli zdrowi. No, piekło jest pełne ludzi, którzy za życia byli zdrowi. Naprawdę uwierzcie mi, że takich ludzi w piekle jest pełno. Oni byli zdrowi za życia, ale gdzie ich to zdrowie zaprowadziło? Do piekła. Natomiast niebo jest pełne tych, którzy za życia byli ciężko chorzy. Popatrzmy na wielkich mistyków, na wielkich świętych. Pośród nich jest niewielu tych, którzy byli bardzo zdrowi. Siostra Faustyna, no, ona całe życie chorowała i, i poważnie cierpiała. Ojciec Pio, jedna wielka choroba i jedno wielkie cierpienie. Jan Paweł drugi przykuty do łóżka, do fotela boleści, możemy powiedzieć, a pod koniec życia do łoża boleści. Cierpiący, wykrzywiony. No tak po kolei jakbyśmy brali tych wszystkich wielkich, wielkich duchem, mocnych duchem, to tam nie było zdrowych ciałem pomiędzy nimi. I ja myślę, że nawet oni nie szukali zdrowia, a do głowy by im chyba nie przyszło, żeby jechać na jakąś mszę uzdrowienie i szukać yy, yy, zdrowia, bo oni w tej swojej chorobie odnajdowali Boga, odnajdowali wartość, odnajdowali krzyż, który, yy, który kochali i którego łapali się rękami i nogami, bo no, wiedzieli, że najpewniejsza droga do nieba to jest droga przez krzyż.
Boję się tej dzisiejszej ta- filozofii, takiej filozofii zdrowia, która jest w ogóle, panuje w świecie i wlazła do kościoła i to jest protestantyzm w takim, no można powiedzieć, najlepszym wydaniu, że jeżeli masz wiarę, to powinieneś być zdrowy. Chłopie, jesteś chory dlatego, że nie masz wiary. No jakbyś miał wiarę, to Pan Bóg by ci dał zdrowie, bo byś poprosił, miałbyś taką wiarę, to Pan Bóg by cię od razu uzdrowił, bo przecież Pan Jezus uzdrawiał. Ile razy słyszę takie właśnie stwierdzenia, no Pan Jezus uzdrawiał chorych, wypędzał złe duchy, uzdrawiał chorych, yy, yy, dlatego, że mieli wiarę i zawsze mówił, wiara cię uzdrowiła. A dzisiaj pełno chorych, no bo ludzie wiary nie mają. Kochani, coś w tym jest, jakaś prawda w tym jest, ale taka malutka prawda, okruch prawdy. Pan Bóg chce uzdrawiać i zdarzają się uzdrowienia fizyczne, ale przede wszystkim Pan Jezus chce uzdrawiać nasze dusze. Ciała na drugim miejscu. Ja myślę, że największym cudem jest to, jak się ktoś nawraca, jak od nienawiści przechodzi do miłości, jak od niechęci do drugiego człowieka przechodzi do pojednania. To są największe uzdrowienia, uzdrowienia naszych serc, naszej, naszego ducha, no bo to nas prowadzi do nieba. Takie uzdrowienia wewnętrzne prowadzą nas e, do nieba. Przypomina mi się e, Bernardeta, święta Bernardeta, która była taka strasznie chora, całe życie była chora. I w młodym wieku umarła i Matka Boża przyszła do niej i pewnego razu do niej mówi: nie obiecuję ci szczęścia na tym świecie, nie obiecuję ci zdrowia, ani szczęścia, ani powodzenia na tym świecie. Obiecuję ci niebo. My nieraz, my ludzie wierzący nieraz tak żyjemy jak poganie, albo jeszcze gorzej niż poganie. Szukamy szczęścia na tym świecie, szukamy zdrowia na tym świecie. No jeżeli Pan Bóg nam wszystko da na tym świecie, nic nas nie będzie boleć, będziemy uzdrowieni, no to w jakiś sposób będziemy zasługiwać na niebo. To, to co nas czeka w niebie, no to czym my się tak naprawdę różnimy od pogan, którzy i od ludzi niewierzących, którzy gonią yy, i całą swoją energię jak gdyby yy, skupiają właśnie na poszukiwaniu przyjemności, yy, poszukiwaniu życia bez cierpienia, życia przyjemnego, wygodnego. Jednak sądzę, że my ludzie wierzący powinniśmy do tych spraw, zwłaszcza do tajemnicy cierpienia, powtarzam, do tajemnicy cierpienia, bo cierpienie jest wielką tajemnicą w naszym życiu, podchodzić w duchu wiary. Prośmy Pana o zdrowie, módlmy się, ale nie skupiajmy całej naszej energii, całej jak gdyby duchowej siły, całej modlitwy, całego potencjału ducha właśnie w kierunku poszukiwania zdrowia. No bo nieraz tak mi się wydaje, jak patrzę na niektórych, że całe ich życie duchowe to sprowadza się właśnie do, do mszy o, z modlitwą o uzdrowienie i do tego, jak uniknąć cierpienia.
Pan Jezus wyraźnie nam mówi, że w Jego krzyżu, w Jego krzyżu i w cierpieniu jest nasze zbawienie. Kto chce pójść za mną, powiedział Pan Jezus, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Nie powiedział, kto chce pójść za mną, niech będzie zdrowy i niech go nic nie boli, ale kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.